Witajcie! Chciałam Wam zaprezentować piękny dres granatowy. Tak właśnie wygląda granatowy dres. Jest naprawdę milutki w dotyku, cieplutki na jesień i na zimę oraz na wiosnę. Tak się prezentuje, tak mogę Wam pokazać. Z każdej strony jest naprawdę elegancki. Ale jest też kilka innych kolorów, które zapewne, jeśli Wam się spodobają, to piszcie do mnie na priv. Które Wam się spodobały dresy. No i Waszym zdaniem, które są najlepsze. Jeżeli będziecie chcieli, to piszcie do mnie na Messengera, no i w komentarzach. To jest granatowy dres. A teraz pokażę się w następnym dresie. Drugi dres to jest koloru takiego jasnej czerwieni, takiego jasnego bordu. Przepiękny, bardzo ładnie się prezentuje. Jest naprawdę elegancki. Tak z każdej strony, jak on wygląda. I to jest właśnie też bardzo ładny kolor. Jeśli waszym zdaniem podoba się, piszcie do mnie.
Następny kolor to jest taki pudrowy róż, ale też bardzo ładny. Jak myślicie, że ten kolor Wam się podoba? Jest naprawdę super też, nie? I jeszcze też inne kolory są z tego właśnie rodzaju. To Wam zaprezentuję.
Tym razem to szary. Te kolory wszystkie są w modzie. Od granatowego, różowy, bordowy i szary. Taki najczęściej kupowany. Oraz ewentualnie beżowy. Czyli ten, co Wam jeszcze też zaprezentuję. A beżowy to jest właśnie o taki beżowy, przepiękny kolor. Beż też pięknie wygląda, co? I czarny w białe paseczki, też bardzo elegancki. Czarny to zawsze do wszystkiego też pasuje. Także też najczęściej jest wybierany. Moda na dresy. I elegancka jesteś.